Bardzo istotna sprawa, tak zwany pajączek.
Pajączek.
Jak widać nowiutki, miedziany, będzie odporny na drgania, to też nas cieszą takie.
Cześć, widzimy się w Emstar Studio we Wrocławiu. Standardowo dziś kolejny odcinek z cyklu Jelczem w Himalaje. Dzisiaj mała relacja z wizyty u pana Wojtka. Pan Wojtek z miejscowości Gidle, serdecznie dziękujemy. Znalazł ogromną ilość części, które nam się naprawdę przydadzą. Sami zobaczcie, w jakim one stanie są. Takie sytuacje tylko nas utwierdzają w przekonaniu, że to, co robimy, jest słuszne, że znajdują się osoby, które naprawdę chcą pomóc i które posiadają jeszcze części na wyprawę w Himalaje dla naszego Jelcza. Chętnie dzielimy się podczas naszych odwiedzin z postępów realizacji naszego projektu. Zapraszam do kolejnego odcinka. Widzimy się już za chwilę. Patronom serdecznie dziękujemy za wspieranie. To dzięki Wam zwiększamy jakość naszych materiałów. Subskrybuj kanał Śladami Uczestników na YouTubie. Nie zapomnij o dzwoneczku, to dzięki temu nie zapomnisz o kolejnym materiale. I zapraszamy również do odwiedzania nas w mediach społecznościowych pod tym samym tytułem Śladami Uczestników na Facebooku i Instagram. Do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy między Radomskiem a Częstochową w miejscowości Gidle u pana Wojciecha, który znalazł dla nas fajne części do Jelcza na wyprawę w Himalaje w przyszłym roku. Arek, jakbyś mógł teraz sprecyzować w kilku słowach, co udało się zdobyć w tym naszym bardzo fajnym garażu. Może zaczniemy tutaj od docisku z lewej strony.
No powiem Wam, rzadko się takie miejsce spotyka. Części wszystkie niemalże nowe, poza dociskiem, który tam ma małe ślady użytkowania, ale jeszcze dużo przejedzie. Łożysko mamy oporowe, strzemiona do resorów, pióra resorów, chlapacze nowe. Tu mamy trochę skarbów w pudełko, uszczelki, dekrów, klawiatury, wkłady paliwowe, olejowe, jest trochę żarówek do starych lamp. Także no fajne, fajne miejsce, fajne zasoby. Mamy tylny nowy siłownik, dwa przednie, mimo tego, że tu z wierzchu trochę skorodowany, to całkiem jeszcze w dobrym stanie. Znowu wkłady olejowe, patyki często się uszkadzające.
Tutaj mamy też nagrzewnicę nową.
Mamy zamki nowe, które siedzą w naszym Jelczu znanym i to będzie trzeba wymienić, bo uciążliwe, co się drzwi zatrzasną, nie chcą się otworzyć. Mamy sworznie resorów. Mamy jeden amortyzator, oświetlenie, ważna rzecz, zestaw do naprawy rozrusznika. Jak widzicie, wszystko jest nowe. Też bardzo istotna rzecz, której nie zwróciłem uwagi, ale mamy też i krzyżak do wału, który potrzebujemy zregenerować, także to się przyda.
Pompka paliwowa już nowa.
Pompka paliwowa ręczna z pompy wtryskowej wstępna. Mamy mechanizm wycieraczek, który na którejś z wypraw starych zawiódł i był uciążliwy. Może się wydawać, że nic istotnego, ale w takiej podróży <clears throat> ważna sprawa. Mamy tu sprzęgło alternatora, które często Też przysparza kłopotów. Ale co najważniejsze, do naszej skrzyni piątki mamy przesuwki z kamieniami, a to temat poszukiwany i też bardzo istotny. Trochę o sprzętu pneumatycznego. Silnik wycieraczek, hebel, nowa stacyjka, która u nas też szwankuje. Pójdzie do wymiany trochę końcówek paliwowych, czujniki nadmiaru i niedostatku ciśnienia, to się też przyda.
I tu jest ten siłowniczek ten bez sprzęgieł.
Siłownik z tego sprzęgła, także też fajna rzecz. No tachograf nam się nie przyda, ale będzie jako gdzieś tam zabytek wizualnie pokażemy, może komuś podarujemy w nagrodzie za jakiś konkurs. Mamy trochę nitów do szczęk. Jak widać śruby nowe do bębla przedniego, nakrętki, tulejki. Tu mamy nowe tulejki do szczęk i czopy do szczęk, też istotna sprawa, bo mamy trochę bębnów, a to dopełni serwis tego układu hamulcowego. Także zakup ogólnie udany, ale co najważniejsze, no trzeba <clears throat> podziękować człowiekowi, który zdecydował się nam to wszystko w fajnej cenie odsprzedać. No i tyle zasobów zgromadził.
To jest ten filterek właśnie do wspomagania. Nie ten, ten.
A tak, z tego z układu do wspomagania ze zbiorniczka płynu wspomagającego. Jest kompresor, na pewno będzie wymagał regeneracji, ale to już jest też jakaś baza fajna do tego, żeby ją wykorzystać.
Tak więc dziękujemy panu Wojciechowi Mirowskiemu z Gidle, miejscowości koło Częstochowy. Na pewno się dużo rzeczy przyda. Widzimy się ponownie w Emstar Studio we Wrocławiu. Mam nadzieję, że dzisiejsza krótka relacja się Wam spodobała. Subskrybujcie Śladami Uczestników na YouTubie i bardzo dziękuję patronom, którzy nam pomagają i zachęcam do przyłączenia się kolejnych. Dzięki Wam pójdziemy do przodu jeszcze szybciej. Widzimy się w przyszłą środę o godzinie 20:21 na naszym kanale Śladami Uczestników. Do zobaczenia.